Rozwój uczelni w latach 60. to przede wszystkim rozbudowa infrastruktury dookoła szpitala. Budowa nowych akademików, biblioteki czy wojewódzkiego szpitala zakaźnego, z którego uczelnia również korzystała. Nowymi budynkami zrealizowanymi w latach 70. były dwa projekty Jana Góreckiego, rozbudowa kliniki chorób psychicznych i tak zwana apteka centralna. Przyczyną rozbudowy psychiatrii była konieczność stworzenia nowych sal dla pacjentów, dzięki czemu udało się wydzielić oddział dla mężczyzn, kobiet i dzieci, które ulokowano w nowym skrzydle. Dobudowana część otrzymała proste, modernistyczne elewacje podzielone regularnie rzędami okien. Zostały one ożywione czerwonym żelbetowym daszkiem. Z kolei elewacja zachodnia została urozmaicona żelbetowymi żyletkami, czyli takimi pionowymi, wąskimi elementami, które miały na celu rozproszenie światła wpadającego przez okna. Podobne formy otrzymał budynek apteki centralnej, wzniesiony na planie kwadratu, w którego centrum utworzono zamknięte patio doświetlające magazyny leków i laboratoria. Ważnym momentem w rozwoju szpitala była połowa lat 70., kiedy to zespół pod kierunkiem Andrzeja Dąbrowskiego i Barbary Markuszewskiej opracował plany rozbudowy całej Akademii Medycznej. Koncepcja zakładała rozbudowę akademików, infrastruktury sportowej, między innymi stworzenie krytej pływalni. A jednym z ciekawszych elementów tej koncepcji był tunel pieszy, który miał powstać pod wzgórzem znajdującym się za moimi plecami i miał łączyć bazę dydaktyczną z szpitalem przy ulicy Smoluchowskiego. Większość tych planów niestety nie została ostatecznie zrealizowana. Ważnym budynkiem planowanym w latach 70. był Instytut Chirurgii, zaprojektowany przez Andrzeja Dąbrowskiego w 1972 roku. Koncepcja zakładała wzniesienie okazałego gmachu z sześciopiętrowym blokiem mieszczącym kliniki i pomieszczenia diagnostyczne, do którego przylegały niższe pawilony z oddziałami intensywnej terapii, blokami chirurgicznymi i zapleczem technicznym. Budowę porzucono w 1976 roku, ale wrócono do niej na początku lat 80., rozszerzając program funkcjonalny. Argumentowano to tym, że ówczesne trendy kazały grupować w jednym miejscu, niejako blokować różnego rodzaju kliniki, aby po prostu ułatwić komunikację między nimi. Chociaż pierwotna koncepcja została porzucona, udało się ją zrealizować wiele lat później w formie gmachów CMI i CMN znajdujących się za moimi plecami.
Jednym z ciekawszych obiektów powstałych na początku lat 90. był budynek radiologii, zaprojektowany jeszcze w 1981 roku przez Andrzeja Romanowskiego. Z uwagi na datę powstania projektu budynek otrzymał typowo modernistyczne formy. Białe, długie białe elewacje zostały podzielone oknami wstęgowymi, które, co nietypowe, rozdzielono drewnianymi elementami. Przełom lat 80. i 90. to także rozbudowa bazy lokalowej Instytutu Kardiologii. Budynek interny podwyższono o dwie kondygnacje, a budynek numer 3 rozbudowano, nadając mu monumentalizujące wejście. Pierwszą ważną inwestycją powstałą w XXI wieku była klinika pediatrii, hematologii i onkologii. Powstała z inicjatywy pierwszej damy, pani Jolanty Kwaśniewskiej w latach 2003-2005. Jest to przykład architektury charakterystycznej dla okresu około 2000 roku, postmodernistyczna stylistyka czerpiąca, czy właściwie cytująca dawną architekturę w takiej bardzo przetworzonej, nowoczesnej formie. Można tu zobaczyć na przykład podcienie na cienkich słupach, przeszklone narożniki doświetlające klatki schodowe, czy zaznaczone w elewacji rysunek imitujący boniowanie. Najważniejszymi inwestycjami ostatnich lat są dwa gmachy zlokalizowane przy ulicy Smoluchowskiego. Centrum Medycyny Inwazyjnej, powstałe w latach 2008-2011, projekt autorstwa pracowni Archdeco we współpracy z Kuryłowicz and Associates. Gmach składa się z kilku bloków o różnych funkcjach zgrupowanych wokół wewnętrznego, przestronnego holu, między innymi korpusu z salami dla pacjentów w układzie grzebieniowym, dzięki czemu są one dobrze doświetlone. Nowoczesna szklana elewacja kryje za sobą okazałe wnętrze. Hol poza funkcją usługową i handlową pozwala na złapanie oddechu pacjentom podczas pobytu w szpitalu. Obok CMI powstało Centrum Medycyny Nieinwazyjnej zaprojektowane przez pracownię Archdeco w 2009 roku. Oba budynki tworzą kompleks, który stanowi jeden z najnowocześniejszych zespołów szpitalnych w Europie.